Tym razem, jak ugotować za 5 zł, postara się nam pokazać Asia, która stoi obok mnie. Co to będzie?
Chinka z klopsikami.
Zupa, która się nazywa Chinka z klopsikami. Składników jest niewiele. Zakładam, że to będzie prosta potrawa, tak?
Tak.
Szybko się robi?
Tak.
No to zaczynamy. Jeżeli będę do czegoś pomocny, to jestem. Proszę.
Jasne. Zaczynamy od tego, że zagotowujemy wodę. Czystą wodę bez niczego, będziemy dopiero dodawać po kolei różne rzeczy.
No, ciekawy jestem.
Dodajemy piramidki smaku.
Robisz szybki wywar.
Tak, do tego dodajemy imbir. Raz. I sos sojowy.
Brzmi orientalnie.
Teraz do mięsa dodajemy szczypiorek, czosnek i odrobinę pieprzu i soli. Wszystko wymieszane. Więc teraz poproszę cię, Karolu.
Jestem. Tak.
Będziemy obtaczać klopsiki w mące.
Małe porcyjki, tak?
Tak?
Takie? Będziesz formować, dobra?
Genialnie to robisz.
Wiesz co? Ale myślę, że tej mąki trochę mniej, bo ona będzie nam bardzo mocno zagęszczała wywar. Rozumiem, że forma klopsików nie musi być jakaś idealna.
Oczywiście, że nie jesteśmy studentami, a nie artystami. Teraz tak, na patelnię, która była wcześniej rozgrzana, dodamy łyżkę oleju. Kiedy olej się już nagrzeje, wrzucimy klopsiki i tam je podsmażymy, żeby smak był lepszy. Bardzo proszę. W momencie, kiedy klopsiki się nam rumienią,
Zaznaczam, że same się rumienią.
tak, na patelce, która już wcześniej była podłączona oczywiście, wrzucimy odrobinę marchewki. Zaczniemy od wrzucenia jej na sucho, ponieważ woda musi troszeczkę odparować.
Czyli co, chodzi o to, żeby za bardzo nie pryskało, tak? Że najpierw woda, za chwilę olej dolewasz, tak?
Tak, tak, olej i woda nie współgrają ze sobą.
Klopsiki wyłączę już, ok? Bo już są gotowe.
Oczywiście, jasne, dzięki. Dolewamy 2 łyżki oleju. Teraz dodamy pora. Pora na pora. I odrobinę papryczki chili.
Ponieważ tak sobie stałem i myślałem, co by tutaj zrobić. A wydaje mi się, że dodatek szczypioru w zasadzie, albo tych malutkich zielonych części z dymki będzie idealny, ponieważ on jest idealny niemalże do każdej tajskiej zupy, czy też chińskiej zupy. I ja taką zupę lubię sobie właśnie w ten sposób troszeczkę doprawić. To co ty powiesz na takie małe kawałki cebulki? Dodamy na końcu, dobra? Nie będziemy tego smażyć.
Okej.
I odrobinę szczypioru. Masz jeszcze makaron. On też idzie do zupy?
Tak, makaron idzie w momencie, kiedy pojawią się miski. Wtedy wrzucamy makaron.
Zwykły makaron, taki jak do rosołu?
Tak, to jest zwykły makaron, taki do rosołu.
Jest go dużo.
Jest go dużo, bo to jest taka wersja, że w razie gdyby zostało, to można z cukrem na śniadanie.
Okej, to mi się podoba.
Ewentualnie na niedzielę do rosołu. Gotujemy tak jak na opakowanie. Tak tak, nie, z solą.
Czyli woda bez przypraw, solą.
Z solą, tak.
To sprawdź może jeszcze swoje rzeczy, czy już masz gotowe. Ja przyniosę miseczkę, dobra?
Oczywiście.
Duża ilość makaronu stanowczo jest ok. Dużo i tanio jest ok. Tutaj jeszcze potrzebuję.
Ulala, jakby rzekł Chińczyk, moi drodzy, to będzie makaron z zupą, a nie zupa z makaronem.
Kiedy makaron i klopsiki są już w miseczkach, nalejemy wywar. Pozwolę sobie, zanim wkroczysz do akcji, dołożyć moich warzywek.
Bardzo ładnie. To co, teraz ja swoje gadżety?
Proszę, możesz okrasić.
A jak wiemy dokładnie, słowo okrasa znaczy doprawienie potrawy. No i teraz składnik, który może tutaj trafić. Moim zdaniem idealnie się komponuje z każdą tajską czy chińską zupą, znaczy o takim zabarwieniu azjatyckim. No nie chciałbym przywiązywać się do konkretnej kuchni. Świeża kolendra, posiekana na samym końcu. I tymi oto składnikami, mam wrażenie, wykończyliśmy i mam też nadzieję w pozytywnym tego słowa znaczeniu zupę Asi. Zupę, która się robi absolutnie w błyskawiczny sposób. To idealne danie nie dla każdego nawet studenta, ale dla wszystkich zapracowanych i zabieganych osób.
I jest
Macie niecałe 5 zł na jedną porcję do przeznaczenia, to taką zupę, czyli chinkę z klopsikami Asi możecie przygotować.
Tak, zrzutka, gotowanko. Okej, piąteczka.
Piona.
Dzięki.